Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony P C D Gamer, a w dzisiejszym odcinku jest z nami Tymexon.
Dzień dobry.
I w tym odcinku pokażemy wam nowe sneak peeki, które wyszły wczoraj, dwudziestego pierwszego sierpnia tego roku od Amaxa w godzinach wieczornych, które przedstawiają jedno nowe auto, wiele zreworkowanych, jak i nowe U I, także zapraszamy do oglądania. Pierwszym autem, y, które tutaj widzimy, to jest to jedno nowe auto, czyli Toyota Corolla,
Llegó el japonés, Toyota Corolla.
jest, która jest taka właśnie nowa, taka sportowo do tej, do tej kategorii sport i modern car. Y, No, bardzo ładna, bo ja osobiście często już widzę te, y, samochody na drogach. Mi się podoba, ale jak, y, z twojej strony?
No, jest to właśnie nowsze, tam chyba z dwa tysiące dwudziestego roku, bodajże zapatrzyłem. No, dużo też jeździ w taksówce te właśnie Toyoty i w ogóle Corolli, więc możliwe, że doczekam się jakiejś pracy taksówki, właśnie ta też jego będzie jako taksówka i też zwykłe auto, ale to zobaczymy. No fajnie by tak było, no ale co, no
Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji.
fajne auto, no i tyle, no.
No, także myślę, że auto jak najbardziej spoko. Przejdźmy do kolejnego auta, które już jest zreworkowane. Kolejnym autem jest Volkswagen Crafter, na który wiele osób czekało na jego właśnie rework, w tym ja, ponieważ według mnie jest to bardzo ładny bus, który miał też job bonus, no a wtedy, no nie oszukujmy się, ten środek był taki średni, jak i wygląd, wygląd zewnętrzny, jak i w ogóle styl jazdy i jego bug, czyli przenikanie przez szlabany. Według mnie jest bardzo ładny, a tutaj twoja opinia jeszcze.
No fajnie, że reworknięty, e, ładny kolorek tutaj jest w ogóle i no faktycznie źle się, źle się nim jeździło wcześniej, no więc fajnie.
No tak, i też tak w sumie fajnie, że te karetki, co mieli, y, admini, czy tam wszyscy ze staffu, to będą właśnie w tym nowym Crafterze, a nie już w tym starym. Także przechodzimy do następnego auta.
Tak.
Kolejnym autem widzimy tutaj Volkswagena Transportera T cztery, który według mnie jest jednym z lepszych tutaj reworkniętych aut, bo ja go lubię, a on był w P C D taki średni. Faktycznie teraz wygląda jak transporter, ma tutaj nawet takie siedzenia z nagłówkami, z takimi, z takimi przerwami. Y, Nie jest już on sześcioosobowy, tylko normalnie ma z tyłu pakę zabudowaną. Y, Tutaj fajne światła też, no może są to takie tekstury, no ale już się tak nie czepiajmy. No, myślę, że rework potrzebny i tutaj jeszcze jak twoja opinia.
No bardzo fajny też, e, właśnie też no będzie miał pakę i mamy też właśnie, fajnym jest detalem jest to, że e, są też szyny na te poboczne drzwi. To też fajne, chyba nie było to teraz w tych właśnie autach.
No nie.
No i właśnie fajnie, więc to może, coś pewnie, no pewnie po prostu to jest, y, że bo ma być ten update, co będą otwierane drzwi i będzie można sobie więcej paczek brać, nie? To, to też fajne.
No tak, także pewnie to jest po to. A my przechodzimy do kolejnego auta. Kolejnym autem jest T sześć, też Volkswagen Transporter, który, jak widzimy, jego stary model w ogóle nie był reworkowany od początku gry, nawet nic z nim nie robiono, ani w ogóle go nie ruszono, także tutaj dopiero pierwszy jakikolwiek rework. Fajny jest tutaj, tylko jakiś trochę mi się wydaje pogięty na górze, ale nie wiem, czy to ja tak jakoś jestem, czy, czy taki w niektórych miejscach wydaje mi się jakiś jakby pogięty, ale może to ja coś mam z oczami. W każdym razie fajne na pewno jest przód i światła, znaczek W V i ta rączka do trzymania się od kierowcy. No, myślę, że no, trzeba już go zreworkować, bo faktycznie już trzy lata i nie jest zreworkowany. W ogóle trzy lata P C D, także mam nadzieję, że będzie urodziny czwarte, piąte, szóste i fajnie, że już tyle giereczka się rozwija i ma potencjał. Ale teraz jeszcze tutaj twoja opinia na temat tego busa.
No, to fajna to jest właśnie ta szóstka, y, no, ta nowsza. Y, no i no co tu mamy do powiedzenia? No, co, co Błażej powiedział po prostu, tak jest, no i fajnie.
Jest i fajnie, no tak.
No.
No, to przechodzimy do kolejnego auta. Następnym autem jest Fiat Ducato, który jest już po trzecim albo dokładnie w sumie to już czwartym reworku. No ale ten rework też był teraz potrzebny. Widać, jak tutaj Tymexon wcześniej mówił, też tą szynę. Teraz troszkę u góry, ale też jest. Fajny kształt, teraz ma taki bardziej realny, jest widać trochę większy, bo on był strasznie w ogóle taki mały. Fajny w ogóle zderzak, że to jest tak bardzo ładnie odwzorowane, tak samo światła. I on jest bardzo przyjemnym busem, bo ma job bonus jeden siedemdziesiąt pięć i jest naprawdę takim fajnym polskim busem. Także myślę, że dobrze, że został kolejny raz zreworkowany. No i teraz myślę, że twoja opinia.
No co, no światła fajne, takie tam kropki ma. E, I też właśnie fajne jest, dużo detali ma ten zderzak przedni.
No tak.
Też fajne. No.
Także my przechodzimy do kolejnego sneak peeka, którym już nie będzie samochód. A nie jest to samochód, bo jest to nowe menu, jak i w ogóle interfejs U I pieniędzy. Widzimy tutaj wybór akurat prawdopodobnie pracy, czyli tutaj macie Citizen Job, macie też obok strzałki do pewnie trackera, transita, no i tam w przyszłości Garbage Collection. Mamy tutaj napis Citizen Job, Drive over fifty Cars, Driver Packages, Explorer, Roleplay with all the Players.
Right.
Mamy tutaj Iveco Daily Passata B osiem na tle gammy. No i U I, które z pieniędzmi, które pojawiło się już kiedyś dawno na sneak peeku, na takim filmie bodajże od Clockwaltera, yy, gdzie
No tak, i, i było tam takie, że e, właśnie animacja fajna była tego.
no, jak te pieniądze przybywają albo tam ubywają. No i widzimy też tutaj ludzika, yy, jakąś torbę, czyli pewnie pracę, pucharek, no nie wiem, co to może być, yy, i to pewnie jakiś tutorial, no i ustawienia i Robux. Yy,
Może będą jakieś, właśnie ten ludzik, może jakiś profil, może jakieś statystyki będzie, to fajnie też było.
może jakieś twoje statystyki w twojej y, koncie, coś takiego. Także myślę, że fajnie, a my przechodzimy do ostatniego sneak peeka. Ostatni sneak peek prezentuje sklep yy, i trzy te kategorie: Game Pass, Money, Starter Pack. Yy, Game Pass bardzo ładnie tutaj się prezentują. Mamy tutaj radio i do Game Passa z R P Update'u, czyli mamy jedzenie, mamy picie. Na tle mamy rondo w Darłowie, tutaj to główne. Po prawej mamy pieniądze, na tle tutaj yy, Darfisha, mamy yy, tutaj też starter packi. Yy, no, wypowiesz się może o starter packach, bo ty tutaj miałeś taką yy, intrygującą opinię.
No, z jednej strony jest spoko, bo w sumie nawet trochę bogatsi, co nie chce im się zbierać, mogą sobie od razu te właśnie trzy sposoby na zarobki już wziąć od razu i trochę szybciej zarabiać. No ale to jest trochę słabe, bo że to będzie takie trochę pay to win, ale podobno ma być to takie, no mają te w ogóle te Game Passy i starter packi mają być e, drogie i money, no i więc nie opłaca, nie będzie się opłacać raczej to kupować, no ale zobaczymy.
No tak, jak teraz tysiąc, chyba tysiąc y, złotych w P C D kosztuje pięćdziesiąt robuxów, no to jest faktycznie drogo, no i no żeby po prostu nie było pay to win takiego, nie? Także myślę, że to jest dobrze rozwiązane, że niby jest, ale faktycznie jest tak drogie.
No i jeszcze ostatnią rzeczą to wczoraj oczywiście była y, trzecia rocznica P C D, więc był mały update'ik. A no a co dodali? No dodali, zwiększyli zarobki na dwa dni wszystkich prac i w ogóle teraz na przykład na transicie to nawet Sławno Darłowo dostajesz dwadzieścia siedem tysięcy na tym ten, więc bardzo się opłaca teraz grać, w ogóle zarabiać. I też dodali taką rzecz, czyli rampy i przyspieszenia na całej mapie. To jest takie no bardziej pod zabawę, że można sobie poskakać i pojeździć, ale to też przez dwa dni będzie.
No, także yy, taka jeszcze informacja, że eventu y, wakacyjnego nie będzie, będzie halloweenowy z dodatkiem takiego horroru, tak jak był z eventem halloweenowym w dwa tysiące dwudziestym drugim.
No i jeszcze ostatnio pojawiła się nowa opcja w ogóle na Discordzie P C D, czyli takie streamy. One są po prostu, że, wcho-, że są, jest staff na voice chacie i możemy mu zadawać pytania i czasami też udostępniają ekran i możemy patrzeć, jak na przykład idą pracę. Ostatnio tam jeden deweloper, e, można było zobaczyć, jak robi da-, e, Darłowo od nowa, bo też ma być rework Darłowa, no więc fajnie.
Także co, w tym odcinku to było na tyle. Ja dziękuję serdecznie za oglądanie, był ze mną Tymexon.
No cześć.
Także dziękuję za oglądanie, cześć i czołem.
Ła.